Dzień dobry, dobry wieczór, szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie już na końcówce, na finale naszego pięknego miesiąca majowego, miesiąca maryjnego, w którym właśnie odbywamy takie 33-dniowe przygotowanie się do poświęcenia Niepokalanemu Sercu Maryi i opieramy to wszystko na takiej książce Oddanie 33. Także jeśli chcecie, jeśli w każdym momencie dowolny naprawdę, kiedy czujecie takie wezwanie waszego serca do tego, by oddać się sercu Maryi, to całe przygotowanie 33-dniowe możecie znaleźć na naszym kanale na YouTubie. A dzisiaj czytamy dalszą część rozdziału 12 Ewangelii według świętego Marka i zanim zaczniemy, proszę Was o to, żebyście znaleźli dla siebie miejsce w zaciszu, w odosobnieniu, wzięli kilka głębokich oddechów, a następnie w tej ciszy wejdziemy modlitwą w rozważanie z dzisiejszego czytania. Jeśli jesteście gotowi, zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początek pomodlimy się do Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen. Posłali natomiast do niego kilku faryzeuszów i zwolenników Heroda, którzy mieli pochwycić go w mowie. Ci przyszli i rzekli do niego: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i na nikim ci nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką, lecz drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Mamy płacić, czy nie płacić? Lecz on poznał ich obłudę i rzekł do nich: Czemu wystawiacie mnie na próbę? Przynieście mi denara, chcę zobaczyć. Przynieśli, a on ich zapytał: Czyj ten obraz i napis? Odpowiedzieli mu: Cezara. Wówczas Jezus rzekł do nich: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga.
I byli pełni podziwu dla niego. Potem przyszli do niego Saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i pytali go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat i pozostawi żonę, a nie zostawi dziecka, niech jego brat pojmie ją za żonę i wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było 7 braci. Pierwszy pojął za żonę, a umierając nie zostawił potomstwa. Drugi ją pojął za żonę i też zmarł bez potomstwa. Tak samo trzeci i 7 ich nie zostawiło potomstwa. No i w końcu po wszystkim umarła także kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, gdy powstaną, którego z nich będzie żoną? Bo 7 ją miało za żonę. Jezus im rzekł: Czyż nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej? Gdy bowiem powstaną z martwych, nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, ale będą jak aniołowie w niebie. Co się zaś tyczy umarłych, że zmartwychwstaną, to czy nie czytaliście w księdze Mojżesza, tam gdzie mowa o krzewie, jak Bóg powiedział do niego: ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. Nie jest on Bogiem umarłych, lecz żywych. Jesteście w wielkim błędzie. Jakie słowo, fragment, zdanie najbardziej przykuło Twoją uwagę, poruszyło Twoje serce, zmusza Cię do jakiejś refleksji, zastanowienia, albo pojawia się wówczas jakieś zupełnie nowe pytanie, zrozumienie. Pozwól sobie, żeby w tej ciszy porozważać to, co się pojawiło w Twoim sercu. Czy zdarzało Wam się kiedyś też wystawiać Boga na próbę? W jakich sytuacjach? Po co? Z jaką intencją?
Jezus odpowiada prosto. Oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. A więc oddawajmy ludziom to, co należy do ludzi, a Bogu to, co należy do Boga. Pomyśl o tym w kontekście swojej codzienności i swojego życia. Jak to rozumiesz? Co to dla ciebie oznacza? Jezus odrzekł: czyż nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej? Na pewno wiele razy zdarza nam się nie mieć racji, nie wiedzieć po prostu, nie rozumieć, tak po ludzku. Być w błędzie. A to dlatego, że trudno nam jest pojąć słowa zawarte w Piśmie Świętym i zrozumieć, jak wielką Bóg ma moc. Co to się w ogóle zadziało, o co w tym wszystkim chodzi. I pierwszym krokiem do zrozumienia tego jest w ogóle uświadomienie sobie, że ja faktycznie tego nie wiem, że faktycznie tego nie rozumiem, że jeszcze potrzebuję wiele spotkań z Jezusem, wiele modlitwy, wiele rozmów. To, że tu jesteś, to jest ogromny przełom, to jest wielki krok do tego, by zrozumieć po co, dlaczego, jak. Te pytania, które codziennie pojawiają się w naszych myślach, na które szukamy odpowiedzi, ale nie zawsze znajdujemy.
Prośmy Boga, żeby nas wyprowadził z błędu. Może mamy jakieś błędne przekonania. My uważamy, że są dobre, ale Bóg wie, że to nas donikąd nie zaprowadzi. Prośmy o to, by nas wyprowadzał z błędu, żeby nam pokazywał, co jest dobre. Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i wspólne przeżywanie Słowa Bożego. Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. Zasubskrybuj kanał, by codziennie być na bieżąco. Dobrego dnia, z Bogiem. Pa, pa.